Cześć, dzień dobry. Karty Uswieconej Duszy i czytanie intuicyjne dla Ciebie. Nie wiem, czy wiesz, talia jest bardzo dobra dla osób, które się rozwijają duchowo, a również dla terapeutów i uzdrowicieli. A teraz czas na czytanie dla Ciebie. Czytanie będzie intuicyjne. Zatem pierwsza czy druga karta? Pierwsza czy druga? Podzielcie się swoim wyborem w komentarzu, rzecz jasna. Gdy wybraliście kartę numer 1, strażnik, chroń swoją energię. To może być dla Ciebie sygnał, aby zabezpieczyć się energetycznie, żeby popracować z własną też energią, ale również zwróć uwagę na przestrzeń, w której czujesz się bezpiecznie. Karta numer 2, między światami, nowe kierunki. Zwróć uwagę na to, co nowe chce do Ciebie przyjść. Rozejrzyj się, ale również możesz korzystać z tych nieoczywistych rozwiązań. Ta karta wręcz do tego Cię zachęca. Dobrego i magicznego czasu Wam życzę.